Ja chcę teraz ustawić wymiar korpusu. On będzie trochę płytszy jak ten, jak ten, jak ta część ze stałą dennicą. Dokładny wymiar to będzie do wycięcia to będzie sto dziewięć milimetrów, dlatego że dojdą jeszcze dwie deski, dwie listwy po dwadzieścia milimetrów i razem będzie to sto czterdzieści dziewięć milimetrów. Staram się przy tych ustawieniach być dość precyzyjny. Ja tu sobie zrobiłem do tej piły taką swoją przylgnię, bo ta fabryczna była niewiele warta, te wymiary nie były stabilne, a to zrobione przeze mnie, ustawione dokładnie, daje dokładne i powtarzalne wymiary. Trzeba to co prawda kilka razy sprawdzić. Jest cacy. Jest to połapane na ściski i teraz można już można już jechać z koksem. Cześć, jesteśmy w trakcie produkcji ulików odkładowo-weselnych. Uliki te produkowane są z takiego styroduru, to jest styrodur dwa centymetry, moim zdaniem spokojnie wystarczy. I, i tak, zarówno na korpusy nadstawkowe, jak i te korpusy, jak i te korpusy ze stałą dennicą materiał styrodurowy jest już docięty. I teraz, żeby Żeby te korpusy miały odpowiedni wymiar i żeby, żeby były odpowiednio mocne i nie niszczyły się od stawiania jednego na drugim, ja zaopatruję je w listwy zarówno górne, jak i dolne. Zresztą większość osób tak robi. Ja te listwy robię w wymiarze dwa na dwa, dwa centymetry na dwa centymetry i w tej chwili biorę się do docinania tych listw. Będę ich potrzebował, będę ich potrzebował sporo, więc no nie ma na co czekać, tylko trzeba się brać do dzieła. No i tak, ponowne ustawienie maszyny. Te listwy mają mieć wymiar dwa na dwa, więc ustawiam dwa centymetry. Ja to ustawiam za pomocą kątownika, jak już pokazywałem. Tutaj staram się, żeby te wszystkie wymiary były bardzo dokładnie złapane. No to później ma ogromne znaczenie przy budowie elementów ulowych. Jest dwa, sprawdzam tutaj. Jest dwa. Ok. Łapiemy.
Oczywiście nie ma produkcji bez odpadu, więc no takie coś trzeba już po prostu odłożyć. Może jakaś listeweczka z tego jeszcze wyjdzie do ramki. Zobaczę, więc odkładam to na bok do wykorzystania. No tak, i jest sto cztery sztuki dokładnie, z jakimś tam lekkim naddatkiem. Zawsze trzeba tam procent dwa dać, dać więcej. Tutaj akurat jest cztery. Z lekkim naddatkiem. Ja teraz, ja teraz będę nadawał temu kształt dokładnie dwa na dwa. Będę to obrzynał tak, żeby ta listewka miała dwa na dwa. Ona w tej, w tej chwili ma dwa na dwa i pół. Ponownie witam na stolarni. Trochę na raty ta moja robota jest, ale, no ale no, tak jak się pracuje zawodowo, plus jeszcze obowiązki inne dochodzą, no to wyjścia nie ma. Ja tutaj e, dzisiaj mam zamiar skończyć montaż tych ulików odkładowo-weselnych, a przynajmniej, e, a przynajmniej ten montaż w bardzo zaawansowany sposób e, zacząć, bo czy skończę, to czas pokaże. Mam przygotowane tutaj elementy drewniane, to są elementy krót, krótszych boczków, wręgi na, na ramki plus krótkie boki na dół, elementy długich boków, to to pokazywałem. I teraz biorę to wszystko, zechcę to wszystko ładnie nawiercić, ponawiercać, a także zafrezować takie rowki, które spowodują, że łeb wkręta będzie się chował. Styrodur ma to do siebie, że no, on ma niską gęstość i, i ten wkręt mocno nie zaciąga. Trzeba schować ten łeb. Zaraz to będę wszystko pokazywał. Teraz, teraz już e, wszystkie te listewki są nawiercone. E, pozostaje w tych otworach zrobić takie zafrezowania, które pozwolą na schowanie śrubów, tak jak e, mówiłem to wcześniej. I ja to w tej chwili będę robił. No tak, to takie zafrezowania powstają. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Tutaj się będą chowały stożki łbów wkrętów, nic nie będzie pękać, wszystko będzie ładnie pasować. Lecę dalej.
I tak, przechodzimy do kolejnego etapu prac. To jest etap już czysto monterski. Ja sobie na, na próbę, tak żeby trochę zaciągnąć, zassać po sezonie no, takiego, takiej przerwy, teraz dopiero zaczynam robić, więc trzeba było sobie zrobić, żeby się nie motać przed kamerą. Tak wygląda korpusik gniazdowy, do niego będzie przymontowana dennica, a ja ten montaż pokrótce pokażę, co robię, jak robię, czym kleję, czym łapię. Tak na, na ten czas, na szybko to, to tak, no zapewniłem sobie tutaj w pomieszczeniu wyższą temperaturę. To jest klej, to jest klej klasy D cztery, on wymaga co najmniej dziesięć stopni Celsjusza, to już jest około piętnastu, więc spokojnie te korpusy powiążą do wieczora. I, i tak, po pierwsze temperatura, po drugie używam do, do łapania, nie robię sobie żadnych prowadnic, ani, ani, ani jakichś takich tych przylgni, tylko wykorzystuję ściski kątowe. One się fajnie sprawdzają w korpusach takich wyższych. Robię, robię, łapię każdy róg, tutaj łapię tylko górne rogi i sobie ten styrodur dostosowuję. No w każdym razie ładnie to wszystko wychodzi, ja zaraz to pokażę. Tak to trzeba szybko przyłapać, żeby ten klej nam nie ściekał. Już resztę ustawiamy za pomocą ścisków kątowych. Ściski są przypasowane, już ustawione. Bardzo fajnie można sobie to wyregulować tymi ściskami, zarówno tutaj na, na stykach, na wysokość, jak i, jak i w ogóle ustawienie kąta. No jest to przy tej produkcji rzecz zasadnicza.
Ten, ten klej poliuretanowy klasy D cztery, on nam się sprawdza tutaj o tyle dobrze, że niweluje wszystkie niedostatki, które żeśmy wykonali podczas cięcia. Ja tam te maszyny już mam, już w końcu mam takie względnie precyzyjne, więc kąty wychodzą, ale nieraz jak coś tam się omsknie, to, no to ten klej się pieni i to wszystko wypełnia. I tak, korpus jest złapany, łapię to teraz na wkręty. Proste czarnuchy, one tutaj się dobrze sprawdzają. No tak, styrodur skręcony, ściski odkładam.
No i teraz biorę się za elementy drewniane. Tak samo warstewka kleju, nie za grubo, bo on się będzie pienił, będzie go dużo wyłaziło. Błąd, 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 błąd. Błąd, błąd, błąd. O, tak. No i tak, i te zarówno nawiercenia, jak i frezy sprawiają, że nawet taka cienka listeweczka nie pęka, że trzyma się to wszystko kupy. Jak już teraz nie pęknie, to już później też.
Co, coś takiego wyszło. Tu na dół pójdzie dennica, ja ją miałem teraz montować, ale w takim ferworze walki i pośpiechu trochę źle dociąłem elementy. Już nie będę tego pokazywał, w każdym razie tutaj pójdzie stała dennica. E, to będzie korpus gniazdowy na ramkę jedna druga Langstroth. E, podobne korpusy, tylko że e, korpusy nadstawkowe będę skręcał w tej chwili. E, wszystkiego razem będzie trzydzieści, więc e, biorę się, e, robię, bo, no bo późno się zaczyna robić. Chciałbym tego jak najwięcej pogonić, e, korzystając chociażby z tego, że mam tutaj odpowiednią temperaturę przygotowaną już e, na piecu. I co? No, ty, tylko tyle chciałbym powiedzieć, że cztery lata temu, jak zaczynałem swoją przygodę z pszczołami, tak bardzo intuicyjnie zakupiłem sobie pierwszą piłę stołową, żeby wykorzystywać te deski, które tutaj jakieś starocie, które pozostawały na miejscu. I no, czarna rozpacz wtedy była z moimi umiejętnościami i z tym, jak mi to wszystko wychodziło. No ale gdzieś konsekwentnie próbowałem, starałem się, poprawiałem niedociągnięcia, korygowałem błędy. No i wychodzi teraz coś takiego, robię własne ule ze styroduru, z drewna i tylko tyle chcę powiedzieć, że jeżeli ja mogę, to, to każdy może, bo wirtuozem nie jestem, a, a jednak wychodzi. Zachęcam gorąco, pozdrawiam wszystkich. Efekt tej pracy pokażę, na ten moment kończę. Cześć!